Cześć, zapraszam Cię na wskazówki maturalne, które przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Pierwsza rzecz to na kilka dni przed maturą wyciśnij jak największą ilość zadań. Licz arkusze maturalne. Spróbuj policzyć maturę z maja 2016, 2015, matury poprawkowe. Wiele zadań jest powtarzalnych. Druga rada. Czasami spotyka się z takim powiedzeniem, że dzień przed maturą nie warto już się uczyć, żeby sobie odpocząć, zrobić taki wypoczynek mentalny. Ja w to nie wierzę, nawet na bazie studiów. Jeśli weźmiemy studenta, który dzień przed się nie uczy, to jak on ma zdać ten egzamin? Wtedy właśnie dzień przed przypominamy sobie wszystkie najważniejsze rzeczy i nie wierzę w coś takiego, że nam się nagle coś pomiesza. Jeśli nie ma się co pomieszać, to nic się nie pomiesza. Musimy sobie te rzeczy właśnie przypomnieć. Jeśli na przykład zapytałbym się Ciebie, kiedy proste są równoległe, to nie jest to okaz wielkiego pomysłu, tylko musimy wiedzieć, że proste są równoległe, kiedy współczynniki przy x-ach są takie same. Dlatego warto sobie to przypomnieć i właśnie dzień przed, jeśli przez dłuższy okres czasu wiele rzeczy się nie powtarzało, to właśnie wycisnąć jeszcze jak cytrynę wszystkie możliwe zagadnienia i powtórzyć to. Trzecia sprawa, przejrzyj i ogarnij tablice maturalne. Zachęcam Cię też do obejrzenia mojego filmu Ogarnij tablice maturalne, gdzie pokazuję wszystkie wzory, z których korzysta się na poziomie podstawowym wraz z wieloma przykładami. To ważne, żeby wiedzieć, gdzie co jest w tablicach, żeby nie tracić później czasu. Mimo tego, że matura to 170 minut, wiele osób wychodzi z matury i mówi, brakowało czasu. Bo jeśli przegląda się te tablice i nie wie się, w którym miejscu są odpowiednie wzory, to traci się mnóstwo czasu. Mówi się, ok, ciągi, otworzę spis treści i wiem, że ciągi są na stronie czwartej. Ale jak jest jakiś inny wzór, na przykład gdzieś w geometrii wciśnięty w środku w tablicach, to się go intensywnie szuka. Ogarnij tablice maturalne. Czwarta sprawa to stres i umiejętność sobie z nim radzenia. Na pewno dzień przed maturą pojawi się stres, nie mówiąc już na kilkanaście minut przed godziną 9. Zachęcam Cię do tego, jak będziesz szedł czy też jechał na maturę, żebyś wziął sobie swoją na przykład ulubioną muzykę, posłuchał jej i wtedy na pewno ciało powinno się rozluźnić, powinieneś się stać bardziej spokojny. Przed samą salą maturalną stres sięgnie apogeum, żołądek może Ci się ścisnąć, ale żeby poradzić sobie z tym stresem, przypomnij sobie, ile czasu poświęciłeś na liczenie zadań. Co umiesz? Że umiem to, umiem to, umiem to, umiem logarytmy, umiem funkcję liniową, funkcję kwadratową, przerobiłem ciągi. I wtedy stres nagle zaczyna puszczać, bo nasz mózg ma wtedy przekonanie, nie jest tak źle, ja coś umiem. Dlatego redukuj stres, nie ma się czym denerwować i pomagaj sobie właśnie mentalnie.
Jestem przygotowany, wtedy powinno być łatwiej. I piąta sprawa to sam arkusz maturalny. Jeśli otworzymy arkusz maturalny, zachęcam Cię od razu do przejechania do zadania otwartego i zobaczenia, czy zadanie 27 albo 26 będzie nierównością kwadratową. Jeśli mamy tam nierówność, to pamiętaj, że tam zawsze trzeba narysować wykres i warto przy tym zadaniu można sobie od razu napisać narysuj wykres, że jak wrócimy później do tych zadań otwartych, po zadaniach zamkniętych, to tam narysowanie wykresu jest niezbędne, inaczej traci się jeden punkt. Skup się głównie na zadaniach zamkniętych. Pierwsza część zadań powinna być najprostsza. Tam powinien być logarytm, potęga, jakieś wzory skróconego mnożenia, odczytywanie własności funkcji, funkcja liniowa, kwadratowa. To powinno być prostsze, bo później wciśniemy się w zadania z geometrii i tam może się pojawić kłopot. I warto też nastawić swój mózg na to, że będzie takie zadanie, którego nie będziemy potrafili policzyć. Wtedy zastanawiamy się krótko nad tym zadaniem, czy potrafimy je rozwiązać. Jeśli nie, to przejdź dalej. I nie zastanawiaj się nad tym, że nie potrafiłeś rozwiązać tego zadania, bo wtedy poziom Twoich umiejętności znacznie spada. Przejdź sobie do kolejnego, rozwiąż, rozwiąż, a być może wtedy umysł się trochę otworzy i będziesz potrafił poradzić sobie z tamtym zadaniem. A w zadaniach otwartych warto nastawić swoją głowę na to, że przepaść między zadaniami zamkniętymi a otwartymi jest kolosalna, bo zadania otwarte bazują na pełnym zrozumieniu tematu. Więc jeśli będzie nam szło dobrze w zadaniach zamkniętych, przejdziemy do zadań otwartych, a tam okaże się, że mamy pierwsze zadanie, którego nie umiemy, kolejne nie umiemy, to wtedy tracimy absolutnie nasz poziom umiejętności, który wcześniej sobie wypracowaliśmy. Nastawmy się na to, że będą 2-3 zadania, z którymi nie będziemy w stanie sobie poradzić. Zwłaszcza zadanie wykaż, które jest zawsze w liczbach i bardzo często zadanie wykaż, które jest z geometrii. Zachęcam Cię do tego, żebyś opuścił te zadania. Przejdź sobie do innych zadań. Jeśli poradzisz sobie z innymi zadaniami otwartymi, to być może wtedy Twój umysł już się uspokoi i będzie w stanie sobie poradzić z tymi zadaniami. Jeśli nie, to nie ma tragedii. Ale jeśli weźmiemy to zadanie, wykaż, i będziemy się z nim mocowali, może się okazać, że spojrzymy na zegarek, a tam minęło 15 minut. I stąd się później biorą kłopoty czasowe maturzystów, którzy mówią, brakowało czasu. Trzeba dobrze planować konkretne strategie, zadania zamknięte, zadania otwarte, nierówność, jeśli mamy. Opuszczamy zadania wykaż, idziemy do kolejnych zadań otwartych, a gdy starcza czasu, to wracamy do tych zadań. Taka powinna być strategia na maturę. Zachęcam Cię do tego. Myślę, że nie muszę wspominać o czarnym długopisie, ale od zeszłego roku na maturę można wnosić małą butelkę wody. Życzę Ci wszystkiego dobrego, życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że uporasz się z tą maturą 6 maja o godzinie 9, a o godzinie 12 będziesz już się mógł radować sukcesem i zwycięstwem i jak najlepszym wynikiem.